Witam was wszystkich, z tej strony Bolver100 i zaczynam nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. Od razu przepraszam, że tamten jest dość krótki odcinek, ten poprzedni. Wydawało mi się, że był trochę większy, no. Wydawało, a jak było naprawdę, to dwie różne rzeczy. Okej. Od razu lecimy dalej i wreszcie FPS-y są lepsze, lepiej, mam więcej FPS-ów niż wcześniej, naprawdę.
Zrobię.
Co mnie zaskoczyło to. Okej, mamy tutaj tak trupki. No to zaczynamy od ciebie.
Ależ z nich głupcy! Niech cię szlag! Dobrze.
Uuu, i headshot. <laughs> Mózgotrzepy bierzemy.
Czasem lepiej zachować ciszę.
O, tam dalej też jest. Zobaczmy, jak to wygląda lokalizacja. Podziemna piwnica. Mamy loch. Piętro. Dziedziniec. Okej, na razie damy sobie tak. Szybkie, co nie? <laughs> Idziemy tutaj. Bo wiem, że tu był ktoś. Walena.
Proszę, nie rób mi krzywdy.
Uspokój się, nic ci nie zrobię. Głupia dziewka. Zejdź mi z drogi.
Przepraszam, tak się boję. Te potwory są wszędzie. Nazywam się Walena. Jestem pokojówką Arlesy. Czy nic jej nie jest? Gdzie się wszyscy podzieli?
Walena, córka Kowala?
Znasz mojego ojca? Chcę wrócić do wioski. Jest stąd jakieś wyjście?
W lochach jest tunel prowadzący na zewnątrz.
Ale potwory!
Zabiłem wszystkich z nich. Zabiłem większość z nich. Jest bezpiecznie.
Znajdę drogę. Szybko biegam i znam zamek. Dziękuję.
Okej. Pozbyliśmy się. Quest ukończony. Alistair plus 2. Zajebiście, no spoko. Okej.
Nikt mnie nie zobaczy. Ostrożnie! Chyba nas zobaczyły!
Do walki! Dobrze, kolejny padł!
I kolejny header. Jasny gwint. Ona jak przyrąbie.
Miejmy nadzieję, że walczysz lepiej niż pachniesz. To dobry dzień.
Okej, jakieś potiony znów. Ale przerąbała tych obszarówek? No masakra. Trochę potionów, które się przydadzą. A jakieś na życie. Mam ile? 22 potiony. O, będę musiał, powiem wam, polatać sobie, pokupywać przedmioty na potiony i sam będę musiał porobić ich masę, naprawdę masę.
Czasem lepiej zachować ciszę.
Żeby nie było takiego motywu, jak jest teraz było. Że tych, wiecie, że tych potionów, no na tą manę nie mamy w tej chwili, na tą chwilę nic. Żadnego potionka. Ani jednego. Dobra, weźmy tutaj podziemna piwnica. Co mamy? Dziedziniec. Okej, wazon. Kufer. Tutaj na razie nie idziemy. Wychodzimy stąd. Ta melodia, którą słyszycie, to jest pogrzeb. Ja mieszkam dość blisko cmentarza, więc <laughs> coś takiego to jest dla mnie normą.
Nikt mnie nie zobaczy.
Słyszeć trąbkę. O, nie mogę przejść. A to sprawia pewien mały mankament. Czyli muszę że jednak przejść tą piwnicą. No cóż, bywa, okej.
Myślałem, że nie muszę przejść tą piwnicą, ale jednak muszę. Więc posuń te dupy. Mogę sprawdzić od razu te drzwi, a nie, że tak powiem, iść od razu w inną stronę. Tamtędy chyba będę mógł przejść z powrotem, jak będę już, że tak powiem, wszystko poczyszczę. Dziedziniec. Więc aby nie patrzcie, dość szybko przelatujemy przez ten zamek. A potwory są dość banalne. Teraz wyślę, wcześniej wysłałem na tego demona, nie pamiętam już kogo, nie, tego zwierzy, ale teraz wyślę pewnie Morrigan. Chyba ja. Morrigan i tak jest potężna na tą chwilę, na chwilę obecną, więc...
Zrobię to.
No ja czekam na was. Okej, czyli muszę do was dojść, no spoko.
Zrobię to.
Ten próbuje mi coś zrobić, ale jakoś nie daje rady. <laughs> Ożywieniec. I ożywieniec się ożywieniował.
Dobrze.
Wiem tylko tyle, że jak ostatni, że tak powiem, boss, jakiego zabijemy, to ja myślę, że dość banalnie nam pójdzie go zabić.
Jak zechcesz.
Na tą chwilę, jak, że tak powiem, można powiedzieć, jesteśmy dość potężni. Więc za dużo, że tak powiem, nie będę mieć za wielkiego problemu z nimi. Szkielet.
Dobrze.
Beczka. Ta, dobrze, dobrze mówisz. <laughs> Dobrze. Okej. Wow. Piesek. Charakterystyczne drzewo. Dominacja ma bardziej aktywna. Okej.
Otworzyłeś bramy, to dobrze. Ja i moi ludzie nie możemy się już doczekać, by ujrzeć wreszcie naszego Arla. Wejdziemy do głównego holu razem? Musimy go utrzymać, nawet jeśli nikogo tam nie ma. W przeciwnym razie nie odzyskamy kontroli nad zamkiem. Doskonale. Ruszajmy natychmiast. Sprawdźmy, co tam na nas czeka.
Okej. Zobaczmy. A później, że tak powiem, przejdę się po tym zamku i wytępię wszystko. Te niedobitki, które zostały.
Więc to są nasi goście. To o nich mi mówiłaś, matko.
Tak, Connorze.
A to jest ten, który pokonał moich żołnierzy. Tych, których wysłałem do odbicia wioski.
Tak.
A teraz się na mnie gapi. Co to jest, matko? Nie widzę dość wyraźnie.
To mężczyzna, Connorze. Taki jak twój ojciec.
Och, nie mogę już o nim słuchać. Poza tym wcale nie jest podobny do ojca. Spójrz na niego. Oddycha i nie zamierza umierać. Pamiętaj jednak, że mogę to zmienić.
Connorze, błagam, nie rób nikomu krzywdy.
Mamo? Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Och, dzięki Stwórcy. Connorze, Connorze, słyszysz mnie?
Odejdź ode mnie, głupia kobieto! Zaczynasz mnie nudzić!
Na oddech Stwórcy! Co tu się stało?
Szary strażniku, proszę, nie rób krzywdy memu synowi. On nie odpowiada za swoje czyny.
Więc to on jest złem, o którym mówiłeś. No, przez ten cały czas, co zrobiłeś z panem.
Nie! Nie mów takich rzeczy!
A więc chłopiec stał się plugawcem i przerwał zasłonę.
Nie chciał tego zrobić. To wina maga, tego, który otruł Emona. To od niego wszystko się zaczęło. To on przyzwał demona. Connor próbował tylko pomóc swemu ojcu.
I zawarł z demonem umowę, by móc to zrobić? Głupie dziecko.
To była uczciwa wymiana!
Wszystko zepsuć. On jest mój!
Ojciec żyje tak, jak chciałem. Teraz moja kolej, by zasiąść na tronie i wysłać wojska na podbój świata. Już nikt nie będzie mi mówił, co robić.
Nikt mu nie będzie mówił, co robić! Nikt! <laughs>
Cicho, stryju! Ostrzegałem cię, co się stanie, jeśli dalej będziesz krzyczał, prawda? Ostrzegałem! Ale nie unośmy się. Ten mężczyzna dostąpi oczekiwanej audiencji. Powiedz nam, po co tu przybyłeś?
Przybyłem cię powstrzymać. Miałem nadzieję znaleźć Bana Tygana. Muszę zobaczyć się z Achnem. Przybyłem tu pomóc, jeśli dam. Ja bez powodu, chyba już sobie pójdę.
Jeszcze nie skończyłem się bawić. Nie zmusisz mnie, bym przestał. To chyba próbuje zepsuć mi zabawę, matko.
Nie. Nie sądzę.
Oczywiście, że nie. Od czasu, kiedy odesłałaś moich rycerzy, nic tylko zabierasz mi zabawki. Szczerze mówiąc, robi się to nudne. Chcę rozrywki, akcji. Ten mężczyzna zepsuł mi zabawę, ratując tę głupią wioskę. I teraz za to zapłaci.
A dobra.
Wrogowie przed nami! Jak zechcesz. Tak uczynię.
Menda społeczna.
Pora posmakować stali. Dobrze. Pudło! Jak zechcesz. Zrobię to. Tak uczynię. Doskonale! I wszyscy żyjemy! Zaczynam.
Okej, ja tutaj skończę odcinek. Dałem sobie pauzę. Bo tu mam dalsze moby do wytępienia. Więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!